Kto przemierza leśny szlak? Kto się światu dziwi tak? To wędrują przyjaciele. Zając i Marceli Szpak. Wędrują przez las jesienny, wędrują przez las wiosenny, zimowy i letni czas. Wędrują przez trawy drżące, czy wstaje, czy gaśnie słońce, poznają przygody czar. Wędrują przez trawy drżące, czy wstaje, czy gaśnie słońce. Poznają przygody czar.
Ej, rąb!
Taki kawałek węgla jest właściwie małą skałą. Gdyby się było wielkości mrówki, można by się na nią wspinać. Z tej strony jest prawie pionowo, ale z drugiej weszłoby się doskonale. O, tym pęknięciem.
Ech, uszy mi już zmarzły. Chyba mi zwiędną i odpadną. Rąbmy szybciej węgiel i chodźmy palić w piecu.
A jednak wszystko jest sprawą wielkości. Mech na przykład mógłby być lasem, gdyby...
Przepraszam, przepraszam, może przeszkadzam panu i nudzę pana. Ale słyszałam właśnie to, co pan mówił o wielkości i chciałam zapytać.
O! Uch!
Ojej! Bo sprawa wielkości, a raczej małości, maleńkości jest dla mnie bardzo ważna. Czy sądzi pan, że taka mała, zwyczajna mysz jak ja, odpowiednio powiększona, mogłaby się stać dużym, dzielnym zwierzęciem?
Tak. Mała mysz, odpowiednio powiększona, stałaby się dużą myszą, dużym zwierzęciem. Można tylko zastanowić się, czy stałaby się także zwierzęciem dzielnym.
Ojej.
Musiałoby już w małej myszy być trochę tej dzielności, by było co powiększyć.
Tak, powiększ.
Och, dosyć tego!
Ojej!
I hej, rób!
Już po skale.
I raz, i dwa, trzy.
W taki mróz, w setny wiatr, tylko bym do pieca węgle kładł. Żeby ciepły ogień rósł, żeby ciepły ogień rósł. W moim piecu płomień tańczy, ogień skrzy, żar w kolorze pomarańczy. Różowego ciepła starczy, przyjdź się ogrzać i ty. W taki mróz, w setny wiatr, tylko bym do pieca węgle kładł. Żeby ciepły ogień rósł, żeby ciepły ogień rósł.
Oj, oj, oj! Wąsy mi się palą! Oj, oj, a, o!
Ojej!
Au. Ojej, au, aj, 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 ratunku!
Poczekaj, zaraz ci pomogę.
Odmrożone uszy, osmalone wąsy. Mam dzisiaj swój czarny dzień.
Rzeczywiście, czarny.
Och, przeżył pan wielkie niebezpieczeństwo.
Drobiazg. W większych bywałem opresjach.
Myszo Felicjo, wykazała pani wielką odwagę i przytomność umysłu.
Tak?
Jest pani może niedużym, ale bardzo dzielnym zwierzątkiem.
Aha.
Oj.
Brawo!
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 Ależ to nic takiego. Przez całe życie marzyłam o tym, żeby zostać strażakiem. Tylko pan rozumie ten wzrost. Ach.
Tak, tak. Czasem trudno jest dorosnąć do własnej dzielności.
Myślę, że po tym wszystkim filiżanka gorącej herbaty jest nam wręcz niezbędna. Proszę, proszę.
Proszę.
Pani pierwsza.
A jednak te węgle mogłyby być skalistymi górami, a ogień wiatrem górskim, czerwonym i żółtym, wiejącym bez przerwy wśród skał.
A wśród tych skalistych, ogniowych gór, jak gdyby się ktoś przechadzał. Ktoś, kto przypomina dużą, dzielną mysz.
Dzielna mysz to przecież pani. <laughs> Trzeba koniecznie założyć centralne ogrzewanie.
W moim piecu hula wesół złoty wiatr, bylebym do pieca węgiel kładł. Byle w piecu bym rozpalił lśniące skry i dla ciebie starczy ciepła przyjdź. I ty. Byle w piecu bym rozpalił lśniące skry i dla ciebie starczy ciepła przyjdź. I ty.